Nauki nie
Chrystus nie chce żadnego ofiary, tylko posłuszeństwa chce, nie ofiary. Hebrajczyków 13, 8, że on się nie zmienia, wczoraj, dziś ten sam na wieki, 13, Hebrajczyków 13, 15. Budzimy panny, które posnęły. Świadki Jehowy, adwentyści, baptyści, budzimy. O północy było właśnie 1998 rok, była północ. Chrystus zaczął swoje 1000 lat. I jak przyszedł, to wybrał pierwszego apostoła 2000 lat temu, to był Andrzej, Piotr. I teraz jak przyszedł, wybrał apostoła, czyli anioła Krzysiek Liszka, Bogdan Cicierski i tak dalej. I ja ich wszystkich widziałem, Urszulka też widziała i siódmy anioł nam pobłogosławił. I możemy pokazać siódmego anioła.
To się miało tysiąclecie zacząć panowania Chrystusa
Chrystus nie panuje, On króluje, czyli służy.
w tysiącach lat.
A czym się różni panowanie od królowania? Wytłumacz.
A nie, to ja się nie będę słownik, jakbym miał słownik, konkordancję, to tam jest określeń wiele, także to i to jest w miarę.
Ale mężczyzna jest mężczyzną, a kobieta jest niewiastą. No tak to, o to chodzi. Chłopie, bracie, nie siostro. Ja wiem, że wiele określeń mamy, ale Boga znamy. Czyli objawienie 7:10, siódmy anioł Henryk Szymczak.
Brat,
Tajemnica święta się objawiła, Srebrzanka.
słuchaj, nazywaj mnie bratem, dlatego że za wiele nas dzieli, żebym ja był bratem twoim w wierze.
W Chrystusie, nie?
Ja rozmawiam.
Bo ty masz Pana i mam Króla Izraela.
Dobrze, dobrze, ja bratem mnie nie nazywaj, kolegą, czy znajomym, czy dziadkiem.
To w świecie jest kolega. Albo jesteśmy braćmi, albo nie jesteśmy, bo w Adamie jest śmierć, a w Chrystusie jest brat albo siostra.
Między nami ma być jednomyślność, a my tej jednomyślności nie mamy. To by
No bo nie słuchasz brata Bogdana, brata starszego z 24 starszych. Dlaczego mnie nie słuchasz, brata starszego?
brata starszego, brat starszy to jakoś ma to wszystko poukładane, a ty tego nie masz.
Bo ty nie jesteś do słuchania, nie słuchasz.
Ty nawet
Ja chcę ci to wszystko wytłumaczyć, ale nie słuchasz.
nie, ja ci też tłumaczę, ty też nie słuchasz.
Ale ja to, co ty mówisz, to już dawno to przerosłem, bo to jest wyższy poziom, który Chrystus mi objawił.
No dobrze, wy jak następnym razem zadzwonisz, bo jestem otwarty na wiedzę i na zrozumienie twoje, to mi wylicz, kiedy będzie Armagedon.
Już wyliczyłem, ale nie słuchałeś. Dlatego ci jeszcze raz pokażę, jak Chrystus przyszedł w prawdzie, czasie Jego, w miłości Jego i przez uczniów swoich i uczenice.
Dlatego, że Przyjdzie w tysiącleciu.
Jak przyszedł do Izraela, też go nie poznali. Nie dziwię się, że badasz pisma jak faryzeusz, a nie możesz poznać czasu przyjścia Chrystusa. Siódmy anioł z tych siedmiu gwiazd, co Chrystus miał w prawej ręce. Objawienie 6, 1, 1, 16. Henryk Szymczak, objawienie 16, 17. Siódmy anioł wylał swoją czaszę na powietrze, wtedy sanktuarium od tronu rozległ się doniosły głos.
Słuchaj,
Stało się. Stało się, że kłamstwo w telewizji, w religii, w polityce, w bankach, wszędzie. Kłamią w krawatach i ludzie oszukują jako fałszywe proroki.
Ciszej, ciszej troszkę. Troszkę ciszej, królu.
No i tutaj, tak królu.
Troszkę ciszej.
I szósty, 17, 6. Zobaczyłem też kobietę, była pijana krwią świętych, krwią świadków, nie Jehowy, świadków Chrystusa, Jezusowych, Emanuela.
Bo to cała chałupa, no co to?
Król Jezus na koniu, król nad królami, bez pana diabła od podatków. 19 rozdział objawienia.
uzurpowałeś sobie, że ty jesteś tutaj królem na ziemi.
Żona zgłosi. Ja jestem książę Bogdan, królem jeszcze nie jestem. Mam...
Dobrze, to jest uzurpacja. Uzurpowałeś sobie, że będziesz w niebie i tak dalej.
Do nieba nie pójdę, bo już jestem w niebie na ziemi. W Nowym mieście Jeruzalem.
Nie, to jest złudna.
Jestem bramą, zapraszam cię do nowego miasta Jeruzalem. 144 tysiące, no.
Nie, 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 nie. Ja pójdę z innymi do tego nowego miasta.
Nie pójdziesz do nieba, bo nie ma takiej drabiny.
Będzie pochwycenie, Bogdan.
Zachwycenie, zachwyć się prawdą Chrystusa i żyj na wieki.
Będzie pochwycenie takich jak ja.
Nie pochwyci cię. Aniołowie w Sodomie, Gomorze aniołowie zachwycili za rękę Lotta, dwie córki, wyprowadzili do Soaru. A dzisiaj na Syjonie jest zbawienie. Na Syjonie, bo w organizacji Świadków Jehowy nie ma, u Krzysztofa Króla na YouTube też nie ma, u mnie też nie ma zbawienia. Zbawienie jest u Chrystusie. Idź za barankiem, bo jak pójdziesz za mną, to zginiesz. Pójdziesz za barankiem, to będziesz moim bratem, a nie kolegą.
Nie, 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 ja tam bratem jak na razie nie mogę z tobą być.
No ale jak żona wróci i wybaczysz, to będziesz i królem, i bratem, i aniołem.
Ja jej nie chcę, od tego zacznijmy.
Ale może zmienić zdanie.
Krótko i nie, nie zmienię. 6, 9.
6, 9.
A gdy otworzył pieczęć piątą, ujrzałem przy ołtarze dusze zabitych dla Słowa Bożego i dla świadectwa, jakie mieli. I głosem donośnym tak zawołały: jak długo jeszcze, Władco Święty i Prawdziwy, nie będziesz sądził i wymierzał za krew naszą kary tym, którzy mieszkają na ziemi. I dano każdemu z nich białą szatę i powiedziano im, by jeszcze krótki czas spokojnie zaczekali, aż się dopełni liczba ich współsług i braci, którzy jak oni mają być zabici.
Słuchaj, to jest o tych, którzy dochowali wierności na ziemi, tak Abraham i tam inni prorocy, oni są w niebie jako dusze.
Nie są w niebie, są w księdze życia baranka, zmartwychwstaną na ziemi obiecane.
Są w niebie.
A wiesz, jak mnie zabili? Mnie zabili, zobacz, ja ci dam dwa wersety, że mnie zabili, dobra? Ewangelia Jana 16:2, zobacz, jak mnie zabili. Jana Ewangelia 16:2, zobacz.
No czytaj.
Wyłączać was będą z sali Królestwa, synagogi, kościołów katolickich. Więcej nadchodzi godzina, gdy każdy, kto was zabije, będzie mniemał, że spełnia służbę dla Boga, z dużej litery. Świadkowie Jehowy mnie wykluczyli z sali Królestwa i mnie zabili, bo czekają, że ja zginę w Armagedonie. Mój brat Mirek czeka, że ja zginę w Armagedonie. 24 lata Mirek i Wojtek ze mną nie rozmawiają. Zrodzeni bracia. Jehowa im zakazał. Amerykański Jehowa. Także ja mam ducha prawdy i mówię wam prawdę. Mego ojca znienawidzili, zabili fizycznie na oko za oko, śmierć za śmierć.
To
Drugi werset Rzymian 8:36 pokazuje, jak nas mordują.
będę się modlił za ciebie i za tą panią, żeby
Za królową. Za królową też. Urszulka. Tu drugi werset, że mnie mordują. Rzymian 8:36, jak napisano, z powodu ciebie codziennie nas zabijają. Czyli 1 Jana 3:15. Kto nienawidzi, jest mordercą.
wszystkich zabijają. Nie, nie tylko ciebie.
Uważają mnie za jak owce na rzeź. Także moja żona dzięki temu, że odeszła, to ja dzięki temu przybliżyłem się do Chrystusa, który mnie wskrzesił. Jest moim Ojcem, Bogiem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem.
Ja jej powiedziałem,
Ja jego prawa ręka jako anioł i błogosławię aniołów. Objawienie Mateusz 24:31 wybranych.
powiedziałem na podstawie wykładni, którą ci przekazałem, że ja do niej nie mogę wrócić, bo to obrzydliwość, a druga rzecz,
Jeszcze raz ci powiem, nie wróć, nie wracaj do żony, bo zginiesz, jak ona wróci, to jej wybacz.
ja nie chcę jej znać w tym sensie, żeby on...
To gdzie twoja miłość?
Nie chcę jej znać jako mężczyzna też. I skończymy, bo się czuję zmęczony i zaczynam głos podnosić, a to pan
Dobrze, braciszku, niech twoje demony kłamstwa wyjdą z siebie, niech Chrystus, Król Emanuel, Ojciec Nieba, Król Izraela, Bóg Ojciec Abrahama, Izaaka, Jakuba, niech cię oświeci prawdą Jego.
Bogdan dobrze na razie.
Błogosławię cię, bracie, dziękuję.
No, błogosławimy. Żyj na wieki, bracie.
No, pozdrawiam.
W Królestwie, które przyszło na ziemię.
Także tu będzie ten raj na ziemi, jak sobie zrobimy, bo przyjdź królestwo Twoje żono, Chrystusa zgłoś się, króla Izraela. Król nad królami i jak moja żona wróci, 24 trony. Czyli 12 apostołów, 12 aniołów, doba 24 godziny. Nocy tam nie będzie, bo żadne kłamstwo nie wejdzie, bo teraz kłamcy nie mogą tego zrozumieć, bo mają wtłoczony swój program i on mówi, że musi umrzeć do nieba, to, że jest, nie może się aniołów.
Będzie zachwycony.
No, będzie zachwycona. A nie chce się zachwycić prawdą. Przecież Tesaloniczan jest wyraźnie wpisane w Biblii Gdańskiej. 4, 7, Tesaloniczan 4, 17. Tutaj, momencik, już jest. No tutaj umiłujcie prawdę, bo wierzą w kłamstwo, dlatego zginą. Ewa wierzyła w kłamstwo, dlatego uśmierciła swego męża. I Jehowa oszukuje świadków Jehowy, to ich uśmierci w Armagedonie. Mamy dowody na to, że Jehowa jest mordercą, a Chrystus nikogo was nie uśmierci. Chrystus wszystkich uratuje, a niegodziwców Jehowa uśmierci. Bo Jehowa zrobi tą robotę co faraon, nie? Rzymian 9:17, po to są. Czyli tu mamy 4, o, zobaczcie. Tesaloniczan 4, 17, no może od 15. A to wam mówię, że na podstawie słowa króla Izraela, króla wam pokażemy, bo pan diabeł od podatków jest, grecki bożek, zobaczcie, że on tam 2000 lat ma. I cały świat lorda czci pana Kyriosa, a nie Wasylisa, Jana 19:15. Nie mamy króla, tylko Cezara. Dzisiaj macie pana, nie? Pan diabeł was oszukał. Ale król Izraela czeka. Dajcie cześć królowi Izraela. Pierwsza Mojżesza 35:10. Jakub Izrael, nie? I Chrystus jako król Izraela. Ewangelia na pierwszy rozdział 47 do 49. To dla wnikliwych mówię, dla wybranych, bo ci, co tak osądzają, szydzą, no to róbcie to. Tak, 15, nie? Na podstawie słowa króla Izraela, że my, którzy pozostaniemy przy życiu, aż do przyjścia króla Izraela, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli, czyli umarli. 11. No to 17, że tu pisze, że potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nim zachwyceni będziemy w obłokach, czyli te nowe obłoki, Nowe Jeruzalem wstąpiło, objawienie 21 na ziemię, w powietrze, Efezjan 2:6 na obłokach już go posadził, apostoła Pawła, naszego brata. I na spotkanie z królem Izraela zawsze będziemy. Czyli na ziemi Chrystus przyszedł, zamieszka w naszych sercach, a my chcemy, żeby mieszkał w 10 przykazaniach, Hebrajczyków 8, od 8 do 12. Błogosławimy.